Cześć! Dziś opowiem Wam o porzuconych siedemnaście lat temu trojaczkach, które od tego czasu bardzo się zmieniły. Posłuchajcie ich niezwykłej historii. Siostry McKenzie, Maisie i Madeleine Garrisson to najbardziej niezwykły przypadek trojaczków, jaki widział świat. Dwie z sióstr, Maisie i McKenzie, urodziły się jako bliźniaki syjamskie złączone ze sobą brzuchami i nogami. Trzecia z nich, Madeleine, urodziła się chwilę później i była normalnym noworodkiem. Dziewczynki urodziły się w grudniu dwa tysiące drugiego roku. Z przyczyn ekonomicznych ich biologiczna matka nie mogła się nimi zaopiekować, dlatego oddała trójkę swoich nowonarodzonych dzieci do adopcji. Na szczęście już w ciągu kilku tygodni dzieci znalazły nowy dom. Przygarnęli ich Jet i Farla Garrison, którzy wcześniej już dziesięć razy podjęli się zadania stworzenia rodziny zastępczej dla porzuconych dzieci. Co prawda mieli wtedy już trójkę, ale postanowili powiększyć swoją rodzinę i kiedy tylko otrzymali wiadomość o możliwości zaadoptowania kolejnych trzech dziewczynek, niemal natychmiast zdecydowali się na ten szlachetny gest. Nie mieli pojęcia, co ich czeka, ale nawet przez chwilę nie wątpili, że ta przygoda przyniesie im dużo radości. A jedyne, na czym im zależało, to obdarzyć dziewczynki miłością, której potrzebowały, żeby prawidłowo się rozwijać. Madeleine trafiła do nich już cztery dni po urodzeniu, a po następnych czterech tygodniach dołączyły do niej Maisie i McKenzie. Niedługo później lekarze rozpoczęli żmudną i wymagającą procedurę rozdzielenia dziewczynek poprzez wszczepienie im ekspanderów, które zwiększają ilość tkanki potrzebnej do późniejszego zaszycia skóry. Musiało minąć aż dziewięć miesięcy, żeby w dziecięcym szpitalu w Los Angeles możliwe było przeprowadzenie dwudziestoczterogodzinnej operacji, która na szczęście ku radości wszystkich przebiegła pomyślnie i zakończyła się pełnym sukcesem. Niestety z racji tego, że dziewczynki dzieliły nogi, każda z nich dostała po jednej, ale dzięki rozwiniętej technologii i możliwości skonstruowania spersonalizowanej protezy nie stanowiło to wielkiego problemu. Dzięki fizjoterapii, wsparciu rodziny i lekarzy McKenzie i Maisie rozwijały się prawidłowo, były silne, zdrowe i bez problemów radziły sobie w codziennych czynnościach. Trzy lata po tym, jak Jeff i Darla wzięli dziewczynki pod swój dach, zaadoptowali je i stworzyli prawdziwą rodzinę, która składała się od wtedy z ośmiu szczęśliwych członków. Cała rodzina mieszkała na farmie w Iowa. Dziewczynki wraz ze swoimi przyrodnimi braćmi i siostrami jeździły na koniach, bawiły się w piaskownicy i psociły zupełnie tak samo jak normalne dzieci. Na szczęście los był dla nich łaskawy i mimo przeciwności, na które natrafiły na początku swojego życia, udało im się przeżyć szczęśliwe dzieciństwo bez większych problemów.
Siostry chodzą razem do szkoły, gdzie bliźniaczki szybko stały się popularne nie tylko przez to, że odróżniają się od innych wyglądem. Dzieciaki bywają okrutne, ale bohaterki dzisiejszego filmu nie przejmują się uszczypliwymi komentarzami na swój temat i olewają tych, którzy krzywo na nie patrzą. Uwielbiają lekcje W F u i plastykę i wyrosły na trzy piękne, radosne dziewczyny. Niestety obie bliźniaczki cierpią na zaawansowaną skoliozę, są pod stałą opieką lekarzy, którzy upewniają się, że dziewczynki rozwijają się prawidłowo i za kilka lat będą musiały przejść kolejną operację, tym razem kręgosłupa, ale staną przed tym wyzwaniem z odwagą, otoczone miłością i wspierane przez rodzinę, która nigdy nie przestała kochać i wierzyć w ich szczęście. A wszystko dzięki Darli i Jeffowi, którzy postanowili dać im szansę na długie, szczęśliwe życie wśród najbliższych. Bierzmy przykład z tego szlachetnego małżeństwa, bo świat potrzebuje więcej ludzi otwartego serca, którzy są w stanie poświęcić wiele dla dobra innych. Dzięki za obejrzenie, subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie oraz oglądajcie inne nasze filmy. Do usłyszenia!